Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Blisko jest ten, który mnie uniewinni. Kto się odważy toczyć spór ze mną? Wystąpmy razem. Kto jest moim oskarżycielem? Niech się zbliży do mnie. Oto Pan Bóg mnie wspomaga. Któż mnie potępi? Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
W krainie życia będę widział Boga. W krainie życia będę widział Boga. Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania, bo skłonił ku mnie swe ucho w dniu, w którym wołałem. W krainie życia będę widział Boga. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani. Ogarnął mnie strach i udręka, ale wezwałem imienia Pana. O Panie, ratuj me życie. W krainie życia będę widział. Pan jest łaskawy i sprawiedliwy, Bóg nasz jest miłosierny. Pan strzeże ludzi prostego serca. Byłem w niedoli, a On mnie wybawił. W krainie życia będę widział. Uchronił bowiem moją duszę od śmierci, oczy moje od łez, nogi od upadku. Będę chodził w obecności Pana, w krainie żyjących. W krainie życia będę widział Boga.
Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? Jeśli na przykład brat lub siostra nie mają odzienia lub brak im codziennego chleba, a ktoś z was powie im: idźcie w pokoju, ogrzejcie się i najedzcie dosyta, a nie dacie im tego, czego koniecznie potrzebują dla ciała, to na co się to przyda? Tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Ale może ktoś powiedzieć: ty masz wiarę, a ja spełniam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, to ja ci pokażę wiarę na podstawie moich uczynków. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Nie daj Boże, bym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Chrystusa, dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata.
Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku.
Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Są takie zdania z Ewangelii, które znamy na pamięć. Myślę, że to dzisiejsze zdanie z Ewangelii jest takim zdaniem, mianowicie, jeśli kto chce pójść za mną, niech weźmie krzyż swój. Z pewnością wiele razy z ambony słyszeliśmy zdanie, że trzeba brać swój krzyż. Ktoś powie, bardzo dołujące. Nie dość, że mamy problemy na co dzień, to jeszcze w świątyni słyszymy o braniu krzyża. Ale gdybyśmy się na tym zatrzymali, to faktycznie nie ma sensu. Pamiętamy o tym, że my nie bierzemy krzyża sami. Jezus idzie z nami, a nawet niesie go za nas. Jednak krzyż nie ma sensu, jeżeli nie mamy wiary. Dlatego też dzisiaj Jezus pyta uczniów o wiarę i czyni to w bardzo przedziwny sposób. Robi bowiem swoistą sondę wśród apostołów, pytając, za kogo uważają mnie tłumy. Czy to nie jest dziwne, że Jezus, który wszystko wie, no bo jest przecież nie tylko człowiekiem, ale też Synem Bożym, pyta apostołów, jaką ma opinię wśród ludzi. Chrystus, stosując taki zabieg, chce tak naprawdę sprowokować uczniów do myślenia, aby to oni zastanowili się, kim On, czyli Jezus, jest dla każdego z nich. I dzisiaj Jezus również pyta każdego z nas, kim dla Ciebie jestem. Kiedy słucham tej Ewangelii, przypomina mi się takie osobiste doświadczenie związane z Janem Pawłem drugim. I tutaj nawiążę też do naszej parafii, bo jak myślę wielu z nas wie, jedna z salek w naszym domu rekolekcyjnym nosi nazwę Laboratorium Wiary. I sam miałem to szczęście być dwadzieścia jeden lat temu na spotkaniu z Janem Pawłem drugim, gdzie po raz pierwszy zostało ono wypowiedziane. To był rok dwutysięczny, Światowe Dni Młodzieży, spotkanie na Tor Vergata pod Rzymem, dwa miliony młodych ludzi. I wtedy papież, komentując tą dzisiejszą Ewangelię, mówi, że ona nas wprowadza do laboratorium wiary.
Dziwne zestawienie, laboratorium i wiara. W laboratorium stworzyć można różne rzeczy i okazuje się, że można stworzyć także wiarę. Ale tu nie chodzi o laboratorium ludzkie, tylko laboratorium Ducha Świętego. I dlatego dzisiaj zastanawiamy się, kiedy my mamy wiarę. Łaskę wiary mamy w momencie chrztu, ale możemy powiedzieć, że jesteśmy naprawdę wierzący, kiedy tak jak apostołowie dzisiaj w Ewangelii powiemy Jezusowi, kim jest dla nas. Piotr mówi w imieniu wszystkich: Ty jesteś Mesjasz. Gdyby Jezus mnie zapytał teraz, kim dla Ciebie jestem, co mu odpowiem? Nie dalej jak kilka dni temu zmarł pewien polski aktor i ktoś przywołał wywiad jeszcze wcześniej z nim przeprowadzony. Dziennikarz zadał mu pytanie, co pan powie Bogu, kiedy pan umrze? Bo ten aktor nie krył się z tym, że jest osobą wierzącą. I on powiedział, że kiedy stanie przed Bogiem, powie tak: za wszystko Tobie dziękuję. Myślę, że to jest świadectwo człowieka, który naprawdę wierzy. To nie jest ktoś, kto tylko spełnia praktyki. No bo żeby komuś powiedzieć dziękuję, to trzeba znać tą osobę. Trzeba wiedzieć, że ta osoba obdarza mnie nieustannie prezentami, że to jest ktoś, kto kocha mnie najbardziej na świecie. Dlatego dzisiaj, bracia i siostry, zadajmy sobie to bardzo ważne pytanie. Kim jest dla mnie Jezus? Wejdźmy do laboratorium wiary.